Siemson, z tej strony LIDOKAINA i dzisiaj nagrywam z takiej fajnej gierki YouTubers Life. I właśnie zaczynamy grę. Stworzymy sobie dzisiaj awatara i ogólnie myślę, że będzie fajnie. O, jaka ziemia, ziemia, ziemia. Tutaj jakaś latająca szkoła. W końcu mi się udało. Fajnie się po polsku. Jestem najpopularniejszym youtuberem. YouTuberem chciałam powiedzieć. YouTuberem. Zarządzam własną firmą? Nie zdążyłam doczytać. Nie było łatwo. Takie miejsce youtuberów. O, zobaczcie, to dla mnie. Oto moja historia. No, widzimy fabułę całą. Aha, mam rozumieć, że to my się staniemy tym youtuberem. Teraz sobie zmieniamy płeć. Kobieta. Robią się jak najbardziej podobno do siebie. Teraz dalej. O, fajna. To jest kucyk jakiś. Fajne są te fryzury ogólnie. Takie. W ogóle spoko gra. Spoko jest dopracowana. Dobra, i oczywiście nasze legendarne włosy, tak? Oczy. Niebieskie oczywiście, tak. O, może takie, o, najlepsze. Usta. Takie nie. O fu. Takie nie. <laughs> Takie nie. Takie nie. Takie nie. Takie. Ja takie mam najlepsze, chociaż może to. Nie, to bardzo takie ten. Dobra, teraz broda. Nie, my dziękujemy brody. Czapka. Zero czapki, czy może jakąś czapkę? Nie, bo wtedy mi się chowają włosy pod czapką. Dobra. Akceptuj. Koszulka. O, dobra, idziemy do ubierania się. Dobra, na razie wstępnie to. Może przejrzymy sobie wszystko. To co mamy. Tutaj to. To mamy to, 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 to. To ja się teraz już zastanawiam między... O, to jest... Nie, to tym, a tym. Nie, no to dawaj. Nie, to dobra. Jedziemy z koksem. Teraz oglądamy. Nie, słabo. Spódniczki może lepiej nie bierzmy, co? To by pasowała spódniczka, ale nie wiem, czy będzie fajnie. O, spodnie. Zaczynają się spodnie. O, jeansy. Akceptuj. Teraz buty. O, czerwone te. Okulary. Powiedzmy, że takie. Akceptuj. No i dalej. A może jednak okularów nie? No. Dobra. No i dalej ludzie. O, jeden typ osobowości. Super gwiazda, bogacz, ekstrawertyk. Dobra, nieważne. Geniusz, o. Geniusz dalej. O czym chcesz mówić na swoim kanale? Gotowanie, muzyka, gry. Gry, no dalej. Gry, geniusz, wprowadź imię. Dobra, wpiszę sobie swoje. L, I, D, O, K, A, I, N, A. Lidokaina. No, tutaj też. L, I, D, O, K, A, I, N, A. Start. Czy na pewno chcesz utworzyć takiego youtubera? Akceptuj, no oczywiście, że chcemy. No, teraz będziemy lecieć. Szczerze mówiąc, nie za dużo wiem o tej grze. Nie wiem za dużo, na czym ona polega. Dobra. Moje pierwsze filmy powstały w tym pokoju. Zaraz po tym, jak przeprowadziliśmy się tu z rodzicami i nikogo jeszcze nie znaliśmy. Z przyjemnością przypomnę sobie, jak to było, kiedy bycie numerem 1 w YouTubie nawet mi się nie śniło. Akceptuj. Tak. Podstawowe cele. Lewym przyciskiem przesuwasz postać. Okej. Znaczy prawym przyciskiem... Oj. Okej, nie chciałam tego robić. Obracanie lewym przyciskiem już.
Halo? A, że w sensie mam stanąć nią. Obracamy kamerę Alt i kliknięcie prawym przyciskiem. Alt i prawym. Okej, cofnamy się. Wtedy niesamowicie bawiło mnie nagrywanie filmów o grach, które stały na mojej półce. Akceptuj. Dobra, poczekajcie, bo ja muszę się obrócić. Ojej, dobra. Przejść do półki. My mamy tu półkę, tutaj mam rozumieć, tak? Co? Tutaj mam półkę. O, tutaj. Przejdź do półki. No, czyli tutaj osóbka bardzo lubi... No mamy tylko tą grę, tak? I tylko to. Dobrze. Konfiguracja! Teraz musisz skonfigurować kamerę internetową i mikrofon potrzebne do nagrywania filmów. Twój komputer ma ograniczoną liczbę punktów renderowania, która zależy od jego podzespołów. Zaawansowane ustawienia poprawią jakość filmów, ale będą wykorzystywać punkty renderowania. Okej, czyli teraz tak, bierzemy to, tak? Nie, to, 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 to. Jak mamy to zrobić? Konfiguruj. Halo? Może na razie... Okej, może taka. Okej. Coś tutaj nie łapie. I stacja. Dobra. Aha, ja mam tylko coś wybrać. To ja już nie wiem. Ja już nie wiem, co mam zrobić. Krok 1, ustawienia. Krok 2, nagrywanie. Okej. Skonfiguruj urządzenia. O.
Może tak? Nie no. Ja tutaj nie wiem nic. Kurczę. Teraz musisz skonfigurować kamerę internetową i mikrofon. No ja cię nie mogę. O co chodzi? Skonfiguruj? Halo? Halo? Aha, że mnie nie stać niby. Że coś. Okej. Aha, okej. <laughs> To nie, nawet nie kumam. To może nazwijmy to Empire Planet, tak? Rozgrywka, no dobra, niech będzie 1. Oj. Teraz musisz rozwiązać kilka problemów, wybierając odpowiednie karty. Każda karta zużywa pewną ilość pomysłów ma punkty umiejętności i pozwala na utworzenie klipu wideo. Wybierz najlepszą kartę <laughs> stosowanie do sytuacji i uzyskaj jak najwięcej punktów umiejętności. Okej, to może weźmiemy to. Dwa. OMG. Co się tutaj popsuło? Dobra, niech będzie. Akceptuj. <laughs> Okej, to wyszło chyba słabo. Huu, no dobra, niech będzie. Spoko, spoko wyszło. Nadal irytuje mnie to, ile czasu trwa przesłanie filmu na kanał, ale sprawdzanie wyświetleń, liczby subskrybentów i zarabianie pieniędzy jest zawsze super. Poza tym zawsze może się pojawić komentarz oceniający moją pracę.
Co miesiąc w szkole był test, więc trzeba było się uczyć. Zaliczony test oznaczał nagrodę, ale za niezaliczony groził mi szlaban. Akceptuj. Aby pójść do szkoły, wystarczy tylko wyjść przez drzwi z pokoju. Ucz się. Okej. Przygotowanie do testów mogę zawsze sprawdzić, przeglądając kalendarz na telefonie. Jednak chodzenie do szkoły i dobre oceny są nie wszystko. Trzeba też odwiedzać sklepy i sprawdzać nowości. Akceptuj. Aby iść na zakupy, nie muszę wychodzić z domu. Sklepy internetowe działają doskonale. Okej. Otwórz sklep internetowy na swoim komputerze. Zrób zakupy. Dostępne są tylko 3 sklepy, ale nowy pojawił się niedługo. O, zobaczcie! Idea! Idea jest fajna! <laughs> Haha! Zróbmy tutaj zakupy. 30 zł. Zakupione. Okej. Znam podstawy nagrywania filmów i umiem to robić. Początki zawsze są ciężkie, ale zostanę youtuberem i nikt mnie nie powstrzyma. Muszę to zrobić. Gratulacje, osiągasz drugi poziom! Po każdym nowym poziomie możesz odblokować nowe żarówki, umiejętności, filmy i wiele przedmiotów w sklepie. Okej. Dobra. Czyli ogólnie jest spoko. Tak, mamy tutaj jakieś rzeczy. Oj! Co się stało? Chyba moje zakupy przyszły. Oj, coś nie poszło, coś nie pykło. Uj, jakiej ja dzielnicy mieszkam. Hu, hu. O, otwieramy. I co? Mamy to na półce naszej? Gdzie była ta półka? Aha, tutaj, dobra. Wybierz grę. Widzicie, mamy już dwie gry. Popularność wysokie. Premiera. Akcja, a tutaj strategia była. Dobra, dawajemy. Rozgrywka. Tak, kontynuuj.
Rozpocznij. Dalej. Okej. Teraz pozdrowienie formalne. Okej, to ma takie na górze. Dwa takie zielone. Teraz tutaj musimy wziąć jeden mamy zielony. I tutaj mamy trzy brązowe. Jeden mamy brązowy, tak. No dobra, teraz tutaj tak, potem tak i potem tak. Dobra, powinno być ok. Renderuj. Akceptuj. No i publikujemy. Popularnych gier, popularnych gier. <gasps> Mam nowe poziomy, nowe poziomy. Rekord, dobra. Publikuj film. Geniusz, zadanie wykonane. Oj, a mama ci mówiła, żebyś się więcej uczyła, ale ty chciałaś grać YouTube. Ech, zadowolenie. Czy ona, aha, ona chce iść do łóżka. Czyżby... O! Da się spać! W ogóle dawajcie mi łapeczki w górę, jeżeli wam się chce, to dawajcie mi łapeczki w górę, jeżeli wam się nie chce, no nie dawajcie łapeczek w dół, ale napiszcie w komentarzu, że chcielibyście dawać łapeczkę w dół. A to co to jest? Odpoczynek, energia. Ej, skąd ma ona? A, pewnie coś do jedzenia ma zjeść. Coś do jedzenia ma zjeść. Może zjeść coś nie do jedzenia. A, nie da się. Tutaj? A tutaj coś się da? Zmienię ubrania, kup ubrania, no co jest? Mhm. To co jest? Halo? Ktoś się zna na tej grze? Aha, opublikowane. O, nasza mama. O, jeśli nie zaczniesz się uczyć, pewnego dnia dam ci szlaban i nie przebiegaj mi się z płaczem. Okej. Prace tymczasowe pozwalają ci dodatkowo zarobić. Zadania są dostępne po wybraniu drzwi. Nie zaniedbywaj tylko innych obowiązków. Okej. Okej, mamo, spokojnie, pójdę teraz do szkoły. Spokojnie, nie denerwuj się. Okej, ucz się.
O, tutaj będziemy. No dobra. Mija nam czas. O, ale zmęczona pewnie wrócisz. Już musiała od razu zasnąć. Okej. Czemu nie? Aha, tutaj mamy... Śpi?
Te szpary faktycznie mają. Nie mamy mniejszych
Okej, jedz. I zaraz weźmiemy, pracujemy. A potem wstawimy nowy filmik. Tylko popracujemy. O, widzimy ją w kuchni. Czy mnie widzimy w kuchni? A teraz wychodzimy. Okej. Teraz idziemy do pracy, tak? Zrobimy wszystkie rzeczy i idziemy nagrywać nowy filmik. Mycie samochodów, położenie warzyw. Powiedzmy, że to. No! LIDOKAINA rządzi, tak? Okej. Uhuhu, zrób zakupy. Najpierw zrobimy sobie zakupy, może coś nowego znamy. Weźmiemy. O, mamy ideę, no tak. Czerwony dywan, budzik, zielony dywan. Okej. Tylko jak się stawiało meble? Dobra, nieważne. Teraz nagramy filmik. Wybierz grę. No to bardziej znaną. Kontynuujemy. Rozpoczynamy. Nie no, nie zrobimy czegoś takiego. Nazwiemy to Gra się dalej ciągnie. Gra się dalej... Oj. Ej. Ciągnie. Enter. Dalej. I fajnie, i zaczynamy. O, moja przesyłka. Pozdrowienie formalne. I mamy jeden zielony. Dwa zielone, okej. Dwa zielone.
Jeden tutaj mamy teraz. No tak samo postaramy się dobrze zrobić. Tak samo wszystko robimy. Może to jednak? Co? O nie, znowu to samo robię. No nieważne. Coś się popsuło. Może tak to zrobimy. O, super. Renderuj. Akceptuj. Uhu, nowy rekord. Publikujemy ten film. Zobaczymy paczkę i... Szprucik. No więc moja postać żegna się z wami serdecznie. Zostawiajcie łapeczki w górę, dzwonzolcie dzwoneczkiem od subskrypcji, bo nie możecie nie dzwonić. No to pa, pa, pamiętajcie, że dzisiaj jeszcze prawdopodobnie nie będzie Fortnite.